Dzień dobry, Sławomir Januszewski, Stowarzyszenie Bryza, jak widzicie. Jak wiecie, 7 kwietnia odbędą się wybory samorządowe w Gdyni. Będą to pierwsze od wielu, wielu lat wybory, w których naprawdę może dojść do jakiejś zmiany. Uważam, że będzie to zmiana jakościowa, ponieważ mamy kilkunastu przedstawicieli ruchów miejskich na listach, którzy wniosą zupełnie nową wartość do Rady Miasta. Gorąco polecam, żebyście zwrócili uwagę na kandydatów ze Stowarzyszenia Bryza. Jest nas aż 8 na listach. Ja startuję z okręgu 5. Jestem drugi na liście. Bardzo zachęcam Was, żebyście poszli na te wybory, dlatego że frekwencja będzie tutaj miała ogromne znaczenie. 7 kwietnia, niedziela, zapraszam Was serdecznie, idźcie, zagłosujcie. Sławomir Januszewski.